Cześć, to MC Pietruszka. Dzisiaj pokażę wam bardzo fajny serwer. Zacznijmy może od warpy surowcowej. Żeby można kopać, trzeba przejść parę, chyba z 50 kratek dalej od spawnu. I od razu mówię, żebyście się nie bali, bo tutaj nie ma PvP. Teraz pokażę wam Warp Stone. Tutaj możecie spokojnie kopać piasek, glinę i surowce. Ze stone'a wylatują złoto, diamenty i szmaragdy. Następny jest warp sklep. Lewym przyciskiem, którym się bije ten, sprzedajecie, a ten, co się kładzie, kupujecie. Następny jest warp las. Tutaj możecie sobie te... Tu są wszystkie rodzaje drewna, które chcecie tylko. Kolejne jest warp piekło. <clears throat> Kolejne jest warp piekło. I dopiero tutaj można niszczyć bloki. Na przykład ten. I tutaj oczywiście jest PvP. A, kurde. A. Pozbierałem już swoje rzeczy. I teraz ostatni warp. I tym warpem jest warp PvP.
Wart PvP. A to, co usłyszeliście, to był mój kolega, się bawi jak dzidziuś. To, co usłyszeliście znowu, to był kolega bawiący się jak dzidziusiek. A to jest Warp PvP. Tutaj możecie zabijać, odbierać rzeczy, możecie się sami zabijać. To nie jest. No to prawie mnie w ogóle nie. Zrobiłem krótkie cięcie, ponieważ mnie zabili. I to było chyba wszystko. Żegnam się z wami MC Pietruszka, a adres do tego filmu, do tego serwera będzie podany w opisie.
Do widzenia.
Do widzenia.